Clean is good, sanitized is better.
Ten mecz, tą serię dla nas jako GKS Tychy bardzo duży niedosyt. Uważam, że mieliśmy naprawdę sporo szans, żeby tą serię przeważyć na swoją korzyść. Przy wyniku 1-1 mieliśmy dwa spotkania u siebie, gdzie czujemy się świetnie. Jednak to są play-offy i tu nie ma na papierze zdecydowanych faworytów. Przegraliśmy ten trzeci mecz, czwarty udało się obronić i przyjeżdżaliśmy tutaj naprawdę źli, ale też z pokorą podchodząc, pewni swego, dobrze przygotowani przez trenerów. Myślę, że mieliśmy w dzisiejszym spotkaniu bardzo dużo momentów, gdzie prowadziliśmy i mogliśmy odskoczyć na jeszcze bezpieczniejszą przewagę i kontrolować spokojnie mecz. Za każdym razem gdzieś tam po naszych błędach, po braku zbiórki, po braku komunikacji WKK wracało. I tak ta seria wyglądała naprawdę, bo od pierwszego meczu poprzez trzeci naprawdę przed tymi pojedynkami wszyscy mówili, że to będzie najbardziej wyrównana seria. Oprócz oczywiście Kołobrzegu, przepraszam, i Łańcuta. No, naprawdę kończymy sezon z dużym niedosytem, bo czuliśmy swoją siłę, ale niestety gratulacje dla WKK. Powodzenia z Krosnem w półfinale, a my no, musimy przełknąć tą gorzką pigułkę i wyciągnąć wnioski na przyszłość. Dziękuję.
Dobry wieczór. Przede wszystkim oczywiście gratulujemy WKK awansu do kolejnej rundy. Tutaj z tego miejsca na pewno serdecznie dziękuję moim graczom za cały sezon, za poświęcenie, za walkę i determinację, bo myślę, że tym się nasz zespół charakteryzował. Dziękuję też naszym kibicom, dla których to przede wszystkim gramy i czuliśmy w tym roku ogromne wsparcie. Zarówno ten mecz, jak i mecz numer 3 został przegrany, przegraliśmy ze sobą. I dlatego tą serię przegrywamy. Myślę, że dzisiaj mieliśmy niezły pomysł na mecz. WKK było zgubione, wychodziliśmy na prawie 10-9-punktowe prowadzenie.
Natomiast przegrywamy sami ze sobą. Nie jestem tu od tego, żeby komentować decyzje sędziowskie. Moim zadaniem jest trenować zawodników, nie sędziów. I dzisiaj my tymi decyzjami naszych graczy przegraliśmy. Wypadł Szymon Schmidt. Sebastian Bożenko powędrował do szatni i w decydujących momentach pogubiliśmy się. Mecz był na pewno do wyciągnięcia, nawet do wyszarpania, będąc osłabionym. I bardzo podobne spotkanie do trzeciego. Tak jak Tomek powiedział, przekazałem to zawodnikom w szatni. Ja wiem, Piotr, że ty powiesz, że świetny sezon i super, że GKS bez obcokrajowca, ale wszyscy mnie znają i wiedzą, że ja należę do ludzi ambitnych i powiedziałem chłopakom, że nawet jakbyśmy w finale przegrali, to czułbym niedosyt. Po prostu nie potrafię wyjść i powiedzieć, że jest wszystko fajnie. Oczywiście zrobiliśmy kawał roboty, cieszymy się, ale tak jak Tomek powiedział, czujemy ogromny niedosyt, bo uważam, że mieliśmy dużo argumentów po swojej stronie, żeby ten mecz, tą serię wygrać. Niemniej jednak nie wykorzystaliśmy ich, wyszarpaliśmy mecz na wyjeździe w pierwszych dwóch spotkaniach, nie wykorzystaliśmy trzeciego meczu, nie wykorzystaliśmy piątego meczu. I to dlatego WKK cieszy się dzisiaj z awansu do kolejnej rundy, czego im oczywiście gratuluję oraz trenerowi Dziergowskiemu. Życzę im powodzenia w meczach półfinałowych z Krosnem. Myśmy tą piękną przygodę w zeszłym roku przeżyli, więc myślę, że może ich to daleko zaprowadzić, a my musimy przełknąć tą gorycz porażki. No i jak każdy, i trenerzy, i zawodnicy muszą wyciągać z tego wnioski, aby tych błędów nie popełniać. Niestety dzisiaj je uwidoczniliśmy. Jeszcze raz dziękuję swoim graczom, dziękuję całej organizacji i gratuluję dla WKK.
Przede wszystkim to gratulacje dla zespołu GKS-u, bo ta seria była naprawdę wyczerpująca i tutaj te piłki niczyje generalnie chyba decydowały czasami. No i niestety no Tomek będzie musiał jeszcze pograć w tym sezonie parę meczów, także no, co zrobić, nie? Tak się zdarzyło. Nie no, generalnie fajnie. Cieszymy się bardzo, że zagraliśmy ten piąty mecz na charakterze, na takiej woli walki, że w dobrym momencie Tomek się podłączył po prostu i wziął sprawy w swoje ręce jak nie wiem, jakby miał 20 lat, 25 przynajmniej, więc aż z niedowierzaniem czasami patrzyłem, bo taki wiatrak tam robił w obronie zespołowi Tychów, że naprawdę byłem pod wrażeniem i nie wiem, aż się zastanawiałem, czy go ściągać, czy sam jakieś zadyszki nie dostaje, ale super, fajnie zagrał naprawdę jak weteran i to jest taki czas, gdzie ten piąte mecze i play-offy to są właśnie dla takich zawodników, także cieszę się bardzo, że tak wyszło.
Co jeszcze? No, gratuluję chłopakom, bo tak jak powiedziałem, kawał serducha zostawili na boisku. W Tychach jeden mecz urwaliśmy, co było bardzo ważne, bo graliśmy bez Kowalczyka, bez Patoki, więc też ta rotacja była taka powiedzmy w 8 i to nas dużo sił kosztowało. No ale tutaj na szczęście już mieliśmy pełny skład do dyspozycji, także jedziemy do Krosna, bardzo się cieszymy. Super, dziękuję też kibicom, bo naprawdę przy takich trybunach, przy takim dopingu to chyba już nikt nie myśli o zmęczeniu, tylko po prostu gra, gra, gra i szuka zwycięstwa, dlatego naprawdę słowa uznania dla tych wszystkich ludzi, którzy dzisiaj byli, dla zawodników naszego klubu, dla wszystkich, którzy nas wspierali, bo naprawdę tutaj warto przychodzić, dopingować tych chłopaków i co mogę więcej powiedzieć, no zapraszamy na kolejne mecze, także super, cieszymy się bardzo.
Przede wszystkim dla mnie play-offy to jest taki czas krótkiej pamięci. Tutaj nie ma co rozpamiętywać, to trzeba jak najszybciej wyciągać wnioski i przechodzić do następnego dnia, do następnego treningu, meczu. I myślę, że to ja bardziej traktuję play-offy jako właśnie ten czas takiej krótkiej pamięci. Znakomita seria. Myślę, że po części obie strony będą zadowolone po tej serii. Wiadomo, że Tychy na ten moment nie będą w żadnym stopniu zadowoleni, bo przegrali mecz. Ale dla kibiców, dla jakości tej pierwszej ligi myślę, że bardzo fajnie, że było tych 5 meczy. Zobaczymy, ile nam w nogach zostanie na półfinał, ale na ten moment cieszymy się z tego, że osiągnęliśmy ten cel i jesteśmy w najlepszej czwórce, bo sezon skończyliśmy w najlepszej czwórce, więc gdzieś tam nie było to jakiejś większej niespodzianki. Fajne były głosy, że jednak to Tychy nas pokonają, a my i tak, i tak udowodniliśmy to, że u siebie wygraliśmy. I tak jak w lidze wygraliśmy pierwsze spotkanie, tak w playoffach pierwsze spotkanie u siebie wygraliśmy, tak w Tychach pierwsze spotkanie wygraliśmy u siebie, czyli na zmianę, na zakładkę wygrywaliśmy i ostatni mecz był nasz. Więc teraz tak naprawdę, tak jak powiedziałem, krótka pamięć, projekt Krosno i jedziemy tam powalczyć.